93 rok. O, to już ponad 30 lat, to swoje lata ma. Już się poprzepalały trochę. No ale widać już kominy pogięte. Wszystko by trzeba było robić od nowa. Górą są dziurawe, to nie ma sensu w ogóle. Szyna całkiem gdzie indziej niż komin. To w ogóle nie ma sensu, już tego by nie porobił. Całe doły by musiał od nowa robić. Mija się z celem. Piece zostały przestawione tam na dół, na miejsce po namiocie. Namiot został rozebrany i przestawili tam te piece na wieczny odpoczynek, nie? Prawdopodobnie przyjedzie ekipa jakichś złomiarzy i potną te piece i no przetop raczej pójdą, nie? Bo żeby je wyremontować, to naprawdę już wymagają dużych nakładów pracy i materiału, także myślę, że nie ma sensu. Jak to te piece wyglądają po remontach? Tutaj praktycznie cały dach. Tu był nawet przodem przysiadnięty. Czyli już zaczął wpadać do środka, ale prawie po całej długości pieca jakieś łatki były. Tu chyba było najwięcej spawania w górę. Patrząc na niektóre tabliczki na piecach, piece są 90 któryś, najmłodszy gdzieś tam chyba widziałem kiedyś 2000 któryś. Także one nie są wieczne i eksploatują się, zużywają się. Przede wszystkim temperatura, wysoka temperatura, która na nie działa od środka, od zewnątrz deszcz, no i korozja, postępująca korozja, przepalanie, no takie rzeczy, nie? Tutaj już widać dziurę, miękka blacha, cieniutka, miękki piec, to też nie wiadomo ile by gdzie go trzeba było. Puknął młotkiem, wpadł do środka, to też do pocięcia na złom i jeszcze ze stratą, bo jak cienka blacha, to mało waży. Następny remont będzie musiał być również za rok, bo jak się będzie dużo paliło, tam jest już cienka blacha przy tych piecach i one po prostu coraz, coraz szybciej będą się degradowały, a teoretycznie podobno inwestować w nowe się nie opłaca, bo stal jest droga. Ogólnie fartuchy mają takie funkcje, bo piece od zewnątrz są obsypane piaskiem i fartuch oddziela częściowo blachę na piecu od tego piasku, żeby tam, bo w piasku trzyma zarąbiście żar i żeby to lepiej stygło i w ogóle, żeby się szybko nie zatykały lufta, kominy, no żeby to jakoś też oddzielić właśnie i jak są fartuchy w piecu, to pieca nie krzywi, ale tylko krzywi fartuchy, jak już coś, ta temperatura, która jest naprawdę dość duża, a jak później nie ma fartuchów, to zaczyna krzywić piec i piec bardziej dostaje po dupie właśnie przez to, że w tym piasku wkoło pieca to siedzi temperatura duża.